Dzień dobry moje kochane, dzień dobry mój kochany. Z tej strony Weronika. Miło mi Cię tutaj gościć, czy to po raz pierwszy, czy po raz kolejny. Oczywiście, jeśli po raz kolejny, to tym bardziej mi miło. To będzie drugi odcinek integracji, którą zaczęliśmy w zeszłym tygodniu. Jeśli nie robiliście mm, poprzedniego dostrajania, jeśli nie widzieliście pierwszego odcinka, to też możecie tutaj zostać, obejrzeć to, co będzie dzisiaj, posłuchać, zrobić fajne ćwiczenia, które Wam tutaj zaproponuję. Więc można to robić samodzielnie. Można wrócić do odcinka pierwszego. Kolejność tutaj też nie ma aż takiego dużego znaczenia. Po prostu zostań, jeśli chcesz się poczuć troszkę lepiej, bo obiecuję Ci, że tak będzie. Dzisiaj porozmawiamy o bardzo ważnej kwestii i zrobimy ćwiczenie, które jest, wydaje mi się, takim fundamentem wszystkiego. Sprawdzimy też wskazówki na nadchodzący tydzień. Wskazówki dla wszystkich, którzy trafią na ten film. Ale najpierw jeszcze muszę coś powiedzieć. I to jest dla tych z Was, którzy zostawili, zostawili komentarz w poprzednim filmie, wiadomość od Ciebie z przyszłości. Więc kochane, kochani, jesteście niesamowici. Wasze komentarze mają taką moc, nie zdajecie sobie sprawy. To, że każdy z Was napisał mi miłe słowa, pokazał, że jest, że w ogóle jest dla kogo to robić. No dla siebie oczywiście też to robię, też nagrywam te filmy, bo bardzo to lubię i przekazywanie tych wiadomości zmienia moje życie na lepsze w bardzo wielu aspektach, ale ten wasz odzew jest bardzo ważny dla mnie, bo to sprawia, że moja praca, moja pasja ma większy sens, że jest to wartościowe w taki namacalny sposób. I to już nawet nie chodzi o te miłe słowa, pochwały, choć przyjmuję wszystkie z przyjemnością i bardzo za nie dziękuję. Jestem zaskoczona z tego bardzo pozytywnego odzewu, wdzięczna za wasze wsparcie, za piękne życzenia. Dodam tu jeszcze, że skutkiem ubocznym było to, że na mój kanał przybyło tak dużo nowych osób, więc dziękuję Wam, dziękuję, dziękuję, bo ja palnęłam coś, nie zastanawiając się w ogóle nad tym, a to zmieniło tak wiele. Powiedziałam, że nikt nie ogląda moich filmów. Oczywiście to było bardzo ogólnie powiedziane, bo, bo są filmy, które widzę, że ogląda dużo ludzi.
Chodziło mi o kilka filmów, które włożyłam kawałek serca, a miały mało wyświetleń. Wydawały mi się bardzo wartościowe, bardzo piękne i trochę mi było po prostu przykro. Chociaż no wiem gdzieś tam w środku, że statystyki nie są miarą tego, czy coś jest wartościowe, czy nie. Ale jestem człowiekiem i też bywa, że wątpię w siebie. No i powiedziałam to wszystko i nastąpił jakiś skok. Oprócz nowych subskrybentów dostałam najwięcej komentarzy pod tym filmem w całej mojej historii na YouTubie. Jesteście bardzo, bardzo kochani i dziękuję za Was z całego serca. Dziękuję za Wasze wsparcie, za to, że jesteście, że oglądacie. I to by było chyba tyle. Mm. Więc wróćmy do tematu. Mm. Tą ważną kwestią, którą chcę poruszyć, jest poczucie bezpieczeństwa. E, czucie bezpieczeństwa w kontekście, że ty sam ze sobą, sama ze sobą czujesz się dobrze, bezpiecznie, że ufasz sobie. I zrobimy za chwileczkę krótkie ćwiczenie. Proponuję, by robić je codziennie, polecam, by robić je codziennie, by właśnie wyjść z takiego trybu przetrwania, by zacząć budować zaufanie do siebie, by poczuć się ze sobą lepiej, by ukoić ten układ nerwowy. I spróbujcie chociaż do następnego odcinka, który będzie, myślę, w przyszłym tygodniu, zobaczymy. Sprawdźcie sobie, czy, czy to zadziała dla Was na plus. Bo to jest tak, że Twój układ nerwowy nie pozwoli na uzdrowienie, na transformację, na taką pełną integrację tego uzdrowienia czy transformacji, jeśli nie poczujesz się bezpiecznie. Dlatego to jest tak ważne i ja też to pomijam, często o tym zapominam, a bez tego no, nie ruszymy. Może i ruszysz do przodu, ale jakby nie pójdziesz głębiej, nie pójdziesz dalej. Także to ćwiczenie może po- pomóc Ci odblokować transformację Twoją, Twoje uzdrowienie, jeśli poczułaś, poczułeś, że utknęłaś, że utknąłeś, ale nie tylko, bo po prostu będzie Ci lepiej po, po wykonaniu tego ćwiczenia. Więc zacznijmy. Bycie tu i teraz, obecność w teraz jest podstawą, by czuć się bezpiecznie, więc zaczniemy głęboko, delikatnie oddychać, tak jak zawsze, do brzuszka. Mm, powoli, głęboko, wdech do brzuszka i niech samo powietrze sobie powolutku wy, wyleci do końca.
Sam taki oddech koi twój układ nerwowy. W ten sposób oddychają małe dzieci, a później jako dorośli uczymy się tego płytszego, nie jako dorośli, ale właśnie dorastając, uczymy się tego bardziej płytkiego oddechu, więc to jest taki powrót do, do tego, jak powinno to wyglądać, jak powinno się oddychać. Więc oddychaj do brzuszka, skupiając się na sercu. Jedna ręka na sercu, druga ręka na brzuszku. I pozwól swojemu sercu pozostać otwartym. Jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny, mając otwarte serce. Zrelaksuj się. Niech ciało lekko opadnie. Niech stanie się takie ciężkie. Wdychaj powietrze. Wydychaj. Rozluźnij twarz. Rozluźnij całą głowę, ramiona. Możesz delikatnie poruszać ramionami do przodu, do tyłu, jak czujesz. Poczuj, jak ten oddech przepływa przez ciebie w dół i w górę. Jak powietrze dopływa do każdej komóreczki. Poczuj życie w sobie, bo oddech jest życiem. A teraz sprawdź, czy gdzieś w twoim ciele wyczuwasz napięcie. Po prostu to zauważ, czy gdzieś w twoim ciele jest napięcie. I pozwól temu być.
Sprawdź, skąd w swoim ciele czujesz teraz spokój. Poobserwuj to sobie, skąd płynie spokój. Wszystko jest dokładnie tak, jak ma być. Czy gdzieś wyczuwasz nerwowość, niepokój? Poczuj. Poczuj i wypełnij tę część ciepłym, jasnym światłem. Ciepłe, jasne światło wypełnia to miejsce. Poczuj, jak to miejsce się leczy, jak się uzdrawia, jak to wszystko się rozpuszcza, jak jest ciepło i spokojnie teraz. Bądź ze sobą. Jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny. Wciąż. A teraz trochę ruszymy energię. Uwolnimy ją. Poruszaj ciałem delikatnie. W jakikolwiek sposób czujesz, czymkolwiek czujesz, że chcesz teraz poruszyć. Możesz pokręcić głową, ramionami, możesz się pobujać, możesz kręcić nadgarstkami, cokolwiek. Twoje ciało ci podpowie. Może to wyglądać głupio, to nie ma znaczenia. Ja na przykład czuję się dobrze z wytrząsaniem. Możesz potrząsnąć swoim ciałem, jeśli czujesz się z tym komfortowo, jakąkolwiek częścią swojego ciała. Możesz kręcić kółeczka czy biodrami, kostkami.
I dajesz teraz swojemu układowi nerwowemu znać, że jesteś bezpieczny, że jesteś bezpieczna. I powtórz teraz za mną. Jestem bezpieczna, jestem bezpieczny. Mogę ufać sobie. Jestem dokładnie tam, gdzie mam być. Jestem zaopiekowana, chroniona. Mam wsparcie. Jestem bezpieczna, jestem bezpieczny. Mam wsparcie. Jestem dokładnie tam, gdzie mam być. Możesz teraz zapytać siebie, co jeszcze sprawia, że czujesz się bezpiecznie, albo co sprawiłoby, że poczujesz się bardziej bezpiecznie. Poczuj to przez chwilę. Pozwól, żeby to się pojawiło. No i oczywiście zrób to, zastosuj to, co sprawi, że będzie bardziej bezpiecznie. Cudownie. Świetnie. A teraz powoli wracamy. Przeciągnijcie się i możecie powoli zacząć otwierać oczy, jeśli jesteście gotowi. Zobaczymy teraz w kartach, jak możemy przez najbliższe dni, jak dobrze by było przez najbliższe dni zadbać o siebie. Spójrz w gwiazdy. Więc wychodzenie wieczorem, patrzenie w gwiazdy, to jest to, co przychodzi mi jako pierwsze. Poczucie takiego połączenia z, z kosmosem, z całym wszechświatem.
Ta karta też miała znaczenie, żeby właśnie <clears throat> astrologicznie przyjrzeć się temu, jaki mamy obecnie czas i jakby za tym podążyć, wykorzystać to. Szczerze mówiąc, nie wiem do końca, jakie mamy teraz energie astrologicznie i bardziej przychodzi do mnie teraz, przemawia do mnie teraz to, że żeby iść swoim własnym tempem, że moje tempo jest odpowiednie i wręcz przeciwnie, żeby nie zwracać uwagi na te wszystkie bramy, na to wszystko, bo oczywiście to jest, wydaje mi się, że to działa, ale na każdego inaczej i w inny sposób, na innym poziomie. Każdy jest w innym miejscu w życiu, w innym miejscu w rozwoju i niekoniecznie musi, muszą te bramy wyglądać tak kolorowo i bajkowo, jak jest to przedstawiane, bo u mnie zazwyczaj wręcz przeciwnie. To tworzy jakiś taki chaos, jakieś przebodźcowanie, a nie koniecznie czuję się fantastycznie, bo jest jakaś brama. Bramy możecie mieć też w każdej chwili, kiedy tylko wybierzecie, nie tylko kiedy dzieje się to astrologicznie. Więc tak, każdy sobie tutaj poczuje, co bardziej z nim rezonuje. Ja powiedziałam, jak jest u mnie, ale myślę też, że często warto korzystać z tych takich jakichś energetycznych pływów, bo może nas to jakby wyżej, bardziej zanieść, głębiej, nie wiem, to zależy, zależy co jest akurat na rzeczy. Astrologią zbytnio się nie interesuję, więc nie powiem tu nic, nic ważnego i nic takiego więcej. Dlatego przejdę do głębokiego oddechu. Głęboki oddech jest zawsze, zawsze świetny. I sam głęboki oddech sprawia, że ja się czuję bezpiecznie. Kiedy skupiam się na oddechu, po prostu czuję się bezpiecznie, jestem w tu i teraz. No, wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku, kiedy głęboko oddycham. Także Twoje zalecenie oddychać głęboko, skupiać się świadomie na oddechu. I właśnie to też daje Ci połączenie z, z wszechświatem, z jakimiś wiadomościami z góry, od swojej duszy, od swojego wyższego ja, od przewodników, od źródła. To tak naprawdę wszystko jest jednym i tym samym, tylko jakby na innym poziomie.
Głęboki oddech. No i przenosi mnie to do tego, by robić sobie to ćwiczenie, które robiliśmy przed chwilą, przez te siedem dni, jak już mówiłam. Mamy tu muzykę i w ogóle ja się teraz czuję taka rozluźniona, zrelaksowana i wyobrażam sobie, że tutaj właśnie słyszę taką fajną muzyczkę, która jeszcze bardziej pogłębia ten mój stan dobry, ten stan takiego spokoju, zrelaksowania, poczucia się dobrze ze sobą, jakakolwiek jest to dla ciebie muzyka, bo jedn, jednych uspokaja jakiś rock, innych uspokoi właśnie jakaś taka muzyka bardziej, mm, brakuje mi słowa, ale chodzi mi o taką em, spokojniejszą, właśnie może jakieś bębny, może mm, jakieś dzwoneczki, może ten handpan, on też super działa kojąco, przynajmniej na mnie. Mm. No cokolwiek Wam tam w duszy gra, tego słuchajcie, co Wam poprawia nastrój. Muzyka będzie tutaj wspierająca. Muzyka uzdrawia, jeśli ma odpowiednią częstotliwość, ale też jeśli sprawia Ci przyjemność słuchanie tej muzyki, to podnosisz y, swoje wibracje. Co tutaj jeszcze dla nas? Wzięłam już dzisiaj tą kartę. Mamy szóstkę buław, która mówi nam o tym, że odnosimy zwycięstwo, że jesteśmy publicznie dostrzeżeni, zauważeni. Jesteśmy w takim blasku reflektorów. Dobrze, ale tutaj mi... Okej, tu dla każdego będzie czuje inaczej i będzie ta jasność odnośnie tego, czego ta karta dotyczy. I dla każdego z Was przyjdzie to um, w umyśle po prostu. Będziecie wiedzieć, do czego to dotyczy.
Ale tutaj jest zwycięstwo, wiadomość o zwycięstwie, wiadomość o zwycięstwie razy dwa, bo as mieczy jest również zwycięstwem. Jest pójściem dalej, wyżej, takim właśnie rozwianiem ciemnych chmur, które gdzieś tam się kłębiły nad tobą, poprzez, przez które musiałeś, musiałaś przejść, żeby właśnie zwyciężyć. Mamy tu jeszcze asa, asa kielichów, który mówi właśnie o tej otwartości serca, o tym, że to serce jako to naczynie się rozszerza, powiększa i więcej może tej miłości i wszystkiego, co najpiękniejsze, napłynąć do tego naszego naczynia, co się wiąże z tym, że popłynie to dalej jakby w nasze życie doświadczalne. Więc tutaj mamy znowu mowę o tym, że nowe początki, pomyślne, przepiękne, piękne emocje, bardziej jasne myślenie, dużo sukcesów i jakby to, że wy siebie dostrzegacie, sprawia, że inni też inaczej odbierają was. Jakby przebijacie się przez coś i idziecie w nowe. Mamy tu jeszcze sprawiedliwość. Może jakoś to poprzestawiamy, żeby wszystkie karty były widoczne. Więc w końcu będzie sprawiedliwie, będzie wszystko wyrównane. Wszystko będzie wyrównane. Wasze czyste myśli, jasny umysł, czyste serce jest czymś, co sprawia, że potraficie się nawet w końcu cieszyć tym zwycięstwem, bo być może wcześniej nie było to możliwe. Nawet może nie widzieliście tego, że tutaj jest ten sukces, że wyjdziecie do przodu, że zwyciężacie, że jest postęp.
I też słowo prawda. Bycie, bycie ze sobą w prawdzie. Ujawnienie tej prawdy. Brak wątpliwości. I tutaj jakby przyjdzie jakaś nowa siła, by te, by, by te cele osiągać, by się nimi cieszyć, by je czuć i jakby by ich w ogóle doświadczać. Jakby wszystko ma swój skutek. To, czego teraz doświadczasz, yy, doświadczasz, jest skutkiem tego, co myślałeś, myślałaś, zrobiłeś, zrobiłaś w przyszłości. I czuję, że to, że wybrałeś, wybrałaś przetransformowanie tego życia, tu wszystko jakby zacznie wskakiwać na miejsce, wszystko zacznie się dla ciebie zmieniać, bo wszechświat zawsze jest sprawiedliwy. No i jeszcze to jest ważne, by to powiedzieć, że jeśli czegoś już nie chcesz, po prostu to przekształć, yy, przetransformuj tak, jak chcesz, by to wyglądało i zrób to już teraz. I bądź tutaj ze sobą uczciwa, uczciwy, bo zbierzesz to, co zasiejesz. A że jest to nowy początek, to warto zasiać to, czego, czego pragniesz, czego chcesz. Podtrzymuj swój optymizm, nadchodzi spełnienie Twoich marzeń, nie poddawaj się tuż przed wydarzeniem się cudu. Po, więc potwierdzenie. Ojcowskie uzdrowienie, Twoja osobi- osobista moc wzrośnie, gdy oddasz niebu wszelkie sprawy związane z Twoim ojcem. Mm. Ja czuję bardziej, że to jest właśnie potwierdzenie tego, że tutaj coś związanego z ojcem, z energią męską się transformowało i, i to się jakby dopełnia.
Mm. Dopełnia się i zakończy pomyślnie. Udało się Ci uzdrowić tą ojcowską ranę. Jakieś rany związane z ojcem lub innymi mężczyznami. I jakby myślę, że to właśnie w tym temacie jest tutaj również sukces. Oczywiście, jak zawsze, zabierzcie to, co rezonuje, to, co nie rezonuje, to zostawcie innym, bo to był przekaz ogólny. Um, Ufajcie sobie przede wszystkim. No i dajcie znać, jak się czujecie. Zostawcie jakiś komentarz, chociaż emotkę, bo tak jak mówiłam, to naprawdę jest dla mnie ważne i dla mnie wspierające. To niech to będzie waszym dziękuję, jeśli to było dla Was wartościowe, wspierające. Przytulam Was i do następnego filmu. Do usłyszenia niebawem. Pa, pa.